O, witam was. W ostatniej sesji niestety zawiesiła mi się gra, więc musiałem przerwać nagrywanie. Więc na szczęście miałem save'a ze sobą, więc będę kontynuował od momentu, w którym ostatnio przegrałem, czyli tuż po wejściu do wymiaru starego człowieka. W tym momencie zaczynam wczytywać grę już właściwą. I no cóż, spróbuję przeżyć jego wyzwania. To nie jest zbyt łatwe. Zwłaszcza, że teraz już wiem, że gra, w którym momencie gra się wiesza i wiesza się niestety w tym niefortunnym momencie, kiedy on mnie już wypuszcza na właściwy poziom. Także jestem głęboko zaniepokojony. Nie, nie mam jeszcze karty. O, dobrze. Tutaj podnoszę kartkę z kodem, który mi będzie potrzebny później, żeby się dostać do jednego z biur w... Oj, nic nie widzę. Do jednego z biur w pomieszczeniach. W pierwszym filmiku je mijałem i zwracałem wtedy uwagę, że chcę jeszcze raz tam się przejść. Niestety nie było mi to dane, ponieważ miałem niefortunne spotkanie z żołnierzami. O. On tutaj po trzech mrygnięciach takich zaczyna mnie ścigać, więc byłoby dobrze, żebym się uwinął. No dobrze, idziemy dalej. A, fuck! Uff. Właśnie przeszedł mi przed twarzą bezpośrednio. Ledwo to zobaczyłem, bo tu jest dość ciemno. Ale na szczęście jeszcze żyję. Nie wiem, jak długo to potrwa, ale postaram się, żeby to trwało jak najdłużej. Chcę stąd wyjść. Bardzo, bardzo nie lubię wymiaru starego człowieka. Jest wysoce mylący i nieprzyjemny w obyciu. A sam starszy człowiek, jeśli kiedykolwiek uda wam się wpaść na jego materiały źródłowe, no cóż, jest bohaterem wielu krótkich, krótkich historyjek w fundacji SCP. No i no, mogę powiedzieć tylko tyle, że większość z nich nie kończy się szczęśliwie. Dlatego doradzałbym... Oj, oj! Fa! No, niestety mnie dorwał. Podejście kolejne muszę wykonać w takim wypadku.
Jakoś się zmierzyć z tym strachem. Mniej więcej po trzecim, czwartym przejściu przez ten zielony wymiar, znaczy przez to zielone jak gdyby miejsce z pionowymi kształtami, on już zaczyna, że tak powiem, szarżować i wtedy się zaczyna robić niebezpiecznie. Dlatego... Wziąłem już kartę? Nie. O, jest. Dlatego po pierwsze, najważniejsze jest to cały czas się poruszać, a drugie, no w miarę możliwości wyjść stąd. Jezu, udało się! Oh! Uff. I to nawet wyrzucił mnie tuż koło swojego kontenera, gdzie mogę go zamknąć, więc jest mi to bardzo na rękę, ponieważ no, uda mi się go złapać do jego klatki i już powinien mnie nie męczyć więcej, chyba że popełnię wybitny błąd. Oj. Chyba że popełnię wybitny błąd i będę zbyt długo czekał w jednym pomieszczeniu, wtedy on się obowiązkowo pojawia. No nic, procedura łapania starszego człowieka jest wybitnie nieprzyjemna. Jeśli się przyjrzycie, tam leży jeden z nas, jeden z personelu klasy D. Procedura polega w taki sposób, że włączamy mikrofon, który nadaje sygnał na całą bazę. No cóż, część druga procedury polega na tym, że włączam tak zwany femur breaker, czyli
Is anyone out there?
no cóż, łamiemy kość długą temu facetowi, żeby jego krzyki i płacz zwabiły starszego człowieka.
Hello?
Przykro mi facet, ale no niestety nie mam innego sposobu, żeby to zrobić. Dobrze, pojawił się starszy człowiek. I w tym momencie włączamy elektromagnetyczną. Chyba zepsułem. Chyba zepsułem. Włącz się. Chyba zepsułem. Bardzo, bardzo niedobrze.
Uff. Chyba się udało. Nie jestem tego do końca pewny. Przekonamy się w dalszej części gry, ale wydaje mi się, że jednak się udało go schwytać. Oh, oby tak było, ponieważ jest zdecydowanie jednym z najmniej przyjemnych stworów w tej grze. Tuż obok naszej kukły, czyli głównego naszego przeciwnika. Spróbujemy. A, w zasadzie niepotrzebna mi ta karta. Chyba się udało, ponieważ jego muzyka się wyłączyła. A, fuck! Żołnierze, żołnierze! Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Uff. A, szlag by to trafił. No niestety, żołnierze są inteligentnym przeciwnikiem, więc będą mnie ścigać. Dlatego jest zalecane... Kurde, czy zrobiłem save'a, jak już wyszedłem? Nie wiem, zaraz się przekonamy. No jeśli nie zrobiłem, no to ewidentnie zepsułem sobie chyba grę, ale zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Szlag! No niestety, po raz kolejny muszę się zmierzyć z wymiarem starszego człowieka. A, tak pięknie już było. Muszę wyrobić w sobie zwyczaj sejwowania gry po prostu. Nie lubię, nie lubię, nie lubię. Starszy człowiek jest zdecydowanie jednym z bardziej przerażających wynalazków Fundacji SCP. Więc no, nie sprawia mi wielkiej przyjemności Jezu, udało się. Ponownie. Już sejwuję, sejwuję. O. O, o, dobrze. Ach. No, jestem już spokojny. Tym razem postaram się nie zepsuć procedury właściwej. No, sorry facet, ale będę musiał jeszcze raz cię torturować. Jest mi z tego powodu bardzo przykro, ale no nie ma innego sposobu. Wybacz, facet, wybacz. No, także jak na amatorską grę widzicie, że design dźwiękowy jest całkiem, całkiem niezły.
No chodź tu, chodź. Włącz się. Włącz się. Czyżby to była jakaś niedoróbka, czy jak? Możliwe, że muszę poczekać odrobinę, żeby móc włączyć, ale powinienem móc to zrobić automatycznie. O! A, załapa. Dobra. Zapisuję teraz. I mam nadzieję, że tym razem nie czeka mnie spotkanie z żołnierzami. Ponieważ, jak mówiłem, to są inteligentni przeciwnicy, a tutaj nieszczególnie jest gdzie uciekać. Zobaczymy. No, szlak! Są tuż za drzwiami. Co zrobić, co zrobić? Ech. No i nie wiem, co poradzić w takiej sytuacji. Widzę, że im broń klipuje przez drzwi. Może jednak najmądrzejsze będzie, jeśli zostawię to na następny raz. I tak chyba zrobię. Dlatego... Chociaż wstępnie spróbuję jeszcze wyłączyć, zamknąć drzwi tutaj na kartę. Zejść. I wejść tutaj do jego... Jezus, chodzą tutaj. Otworzę sobie tu drzwi. Boję się. Schodzą. Przynajmniej usiłują. Widzę, że facet przecieka przez ścianę. A więc spróbuję zejść. Może to coś da.
Co tutaj? Bardziej mnie niepokoi, przyznam się, że muzyczka starego człowieka się nie wyłączyła. Ale może się jeszcze wyłączy. No nie wiem, ryzykuję. Mam save'a sprzed wyjścia z tego pomieszczenia, więc jest szansa, że jeszcze uda mi się uciec. No i przyblokowało mi ich tutaj. Na szczęście nie są aż tak inteligentni, ale jak tylko wybiegnę stąd, to na pewno mnie zabiją. No cóż, z braku... O Jezu! Spadaj, facet, ja chcę tylko stąd wyjść. Odwaliłem za was najgorszą robotę, złapałem starego człowieka. No niestety. Czuję, że będzie musiało to poczekać do następnego save'a. No trudno. Następnym razem spróbujemy uciec przed O, <laughs> wyłączyła się muzyczka. Następnym razem spróbuję uciec przed żołnierzami i w miarę możliwości przeżyć i kontynuować tą sesję. Nie zakładam, że mi się to uda, ponieważ oni między save'ami się nie teleportują, więc jest bardzo duża szansa, że znajdę ich nadal w tamtym korytarzu. Ale jest też coś innego, co mogę spróbować. Albo już nie, już nie mogę. <laughs> No trudno, zobaczymy. Do następnego razu.